Siemanko, tutaj Jimmi i witam was w pierwszym odcinku z serii poradnik do Minecrafta. W tej serii będę wam prezentował poradniki na temat, jak zarobić automatyczną przepalarnię, sortownik do różnych itemów, generator cobblestone'a i tym podobne. Więc w pierwszym odcinku zaprezentuję wam automatyczną przepalarnię. Tworzymy ją w prosty sposób. Potrzebujemy do tego skrzynkę, piec i hopper, czyli zbiornik. Weźmy może zamiast tego. Ok. Więc tworzymy ją w ten sposób. Kładziemy skrzynkę i teraz trzymając shift klikamy, trzymając w ręce hopper, klikamy na skrzynkę. Znowu klikając shift klikamy na hopper piecykiem. Tutaj hopper, hopper. Teraz tak, tu skrzynka, tu skrzynka i tu skrzynka. Więc to jest takie w miarę proste. I więc tak, żeby przepalić. Tu kładziemy różne itemy, które chcemy przepalić. Więc możemy tu dać... Ups, nie to. Możemy tu dać przeróżne itemy, jakie tylko możemy przepalić. A tu do tej skrzynki dajemy coś, czym chcemy to przepalić. I więc tak, stąd trafia to do hoppera, z hoppera trafia to do piecyka. Tak samo stąd. Stąd trafia to do hoppera, z hoppera trafia do piecyka i przepalone itemy trafiają do tego zbiornika, czyli hoppera, i trafiają do skrzynki przepalonej. <clears throat> Jak widzicie, mamy już tu sztabkę żelaza. I tak, możemy to również połączyć z sortownikiem itemów, który możliwe, że pokażę w następnym odcinku lub w przyszłych odcinkach. Tak, no i to na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał i przyda Wam się i przyda to Wam się. Piszcie w komentarzach, co chcecie w następnym odcinku. Podsyłajcie mi różne projekty, co tylko chcecie. Więc ja się z Wami żegnam i do zobaczenia. Cześć.